Wielu ludzi wierzy w to, że w przeszłości Ziemi istniała inna zaawansowana cywilizacja, która zanikła w wyniku globalnego kataklizmu, najpewniej sprowokowanego przez nią samą. Hipoteza sylurska sugeruje, że miliony lat temu na naszej planecie mogła istnieć cywilizacja, niekoniecznie ludzka, zdolna do przekształcenia świata i spowodowania zmian klimatycznych porównywalnych lub większych niż te obecne. Gavin Schmidt z Goddard Institute for Space Studies, przynależącej do NASA, oraz astrofizyk Adam Frank z University of Rochester opierają swoje teorie na badaniach zjawiska znanego jako maksimum termiczne Paleocenu i Eocenu. Ta dramatyczna zmiana klimatu wyznaczała koniec Paleocenu i początek Eocenu. Doszło do niej około 56 milionów lat temu i być może została ona wywołana sztucznie. Wskazuje na to chociażby fakt, że w tamtym okresie średnia temperatura Ziemi była o 15 stopni wyższa niż obecnie. Dodatkowo na całej powierzchni Ziemi praktycznie nie było lodu, a klimat na biegunach był niemalże tropikalny. Odczyty z tego okresu sugerują, że w poprzednich stuleciach nastąpił szokujący wzrost emisji dwutlenku węgla, porównywalny z tym, jakiego badacze spodziewają się po antropocenie, a więc epoce geologicznej, która zastąpi obecny holocen. Należy tu jednak zadać ważne pytanie. Czy te fakty świadczą już o istnieniu nieludzkiej cywilizacji przemysłowej? Oczywiście nie można wyciągać takich wniosków na bazie samych danych geologicznych. Istnieje multum zjawisk, które w określonych okolicznościach mogłyby wywołać podobny efekt. Sprawę dodatkowo komplikuje fakt, że jeśli ta wymarła cywilizacja naprawdę istniała, to całkiem możliwe, że nie pozostał po niej żaden ślad. Możliwe więc, że pozostałości hipotetycznych fabryk i budynków z tamtych czasów są dziś tylko kurzem. Jak zauważają naukowcy, nawet jeśli w tamtych czasach powstała cywilizacja przemysłowa, która funkcjonowała przez 100 tysięcy lat, czyli 500 razy dłużej niż nasza, to do naszych czasów nie pozostałoby po niej absolutnie nic. Poszukiwanie dowodów na istnienie takich kultur wymagałoby więc nowych i wyspecjalizowanych narzędzi, których jak na razie nie mamy. Oczywiście zapraszam Was do wyrażania opinii na ten temat. Najlepiej poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam również do wspierania naszego kanału, subskrybowania oraz dzielenia się tym filmem z Waszymi znajomymi. Pozdrawiam Was ciepło i życzę miłego dnia.